Cześć kochani, witajcie na moim kanale o szydełkowaniu. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić taki ciepły szalik na zimę z guziczkami w kolorze fioletowym. Robiony głównie za pomocą półsłupków. Mamy tu dwa guziczki. Żeby je trochę wyróżnić, użyłam tutaj takiej różowej niteczki, żeby się wyróżniały na tle fioletowego szalika. Tak, żeby było ładnie po prostu. Całość ma 60 cm i zaczęłam wszystko od 50 oczek łańcuszka i użyłam tutaj włóczki takiej firmy. Jest ona przeznaczona do drutów o 12 do 15 mm. Ja używam tutaj szydełka 9,0, bo mi to pasuje, nie wiem jak tam u Was to wygląda. I użyłam właśnie takiej włóczki, która się składa w 50% z żywej wełny i w 50% z aniliny. Jest to bardzo, bardzo ciepła wełna. Jak mówiłam, jest fioletowa. <laughs> I zaczynamy. Pokażę Wam, jak to zrobić. Żeby zacząć robić taki szalik, zaczynam od takiego, oczywiście, i robię 50 oczek. 7, 8, 9, 10 i tak dalej. Dobrze, zrobiłam 52 oczka. Czyli zrobiłam 50 oczek i dwa przygotowałam sobie już pod półsłupek. Zaczynam robić półsłupki. Raz, dwa, trzy, cztery i tak dalej, aż do końca.
Dobrze, dojechałam już do końca, zrobiłam cały rządek półsłupków. Jeszcze dwie sztuki, jeszcze dwa półsłupki, jeden i tak samo w ostatnim oczku. Dobrze. Tak to wygląda, zobaczcie. Obracam. I żeby zrobić taki efekt takiego łańcuszka, wbijam tutaj w trzecim oczku szydełko. Tak to wygląda od góry. Tutaj mamy oczko, mamy dwa oczka, przednie i tylne. Robimy teraz zwrot, wbijamy szydełko w tym miejscu i przez wszystkie trzy robimy półsłupki. Tak to wygląda z przodu. I tak robię cały rządek. Zawsze wbijam w trzecie oczko. Pokażę Wam jeszcze raz tutaj. Pokażę Wam jeszcze, tak wygląda to z przodu. I ten efekt właśnie w taki sposób powstaje. Także jak mówiłam, wbijam w trzecie oczko i robię półsłupek. Dobrze, jestem już na końcu szóstego rządka. Tak, mam tu 6 rządków. Zrobiłam tutaj oczka ścisłe. Nie zapominajcie zawsze kończyć każdego rządka. Tutaj nie mam żadnego półsłupka, jak widzicie, tylko tutaj robię oczko ścisłe.
Tutaj nie robię zwrotu, więc robię to normalnie. Czyli normalne oczka ścisłe. I tak samo tutaj wbijemy w trzecie oczko zawsze. Zobaczcie jeszcze z tej strony, jak to wygląda. Jestem na końcu ostatniego rządka. Robię teraz ostatnie oczka ścisłe. Muszę zakończyć ten ostatni rządek. Musimy teraz przygotować miejsce dla naszych guzików. Więc robimy teraz ten bok. Oczkami ścisłymi wypełniamy go. Tutaj jeszcze dwa. I zamykamy. Szal jest gotowy. Teraz jeszcze czas na guziki. Tak to wygląda. Jest to całkiem ładne zakończenie. Kładziemy w taki sposób, jeden koniec na drugim. Tak to wygląda. Całość jest gotowa. To oczywiście trzeba obciąć, pozbyć się. Już pokazuję. Tutaj kładziemy guziczki. Potrzebuję kawałka włóczki w różowym kolorze. Nakładamy, wbijamy pod spodem. Sprawdzam jeszcze, czy leży w odpowiednim miejscu.
Obracamy na drugą stronę i robimy supełek, a nawet dwa. Pierwszy jest już gotowy. Obcinamy. Znowu sprawdzamy, czy guzik jest na odpowiedniej wysokości w odpowiednim miejscu. Wracamy i tak samo robimy pod spodem supełek. Tak to wygląda, nasz szalik jest gotowy. Całość gotowa, proszę bardzo. <laughs> Jeżeli Wam się film podobał, zostawcie kciuka w górę, napiszcie komentarz, zostawcie po sobie jakiś ślad. Zobaczcie też inne filmy na moim kanale, ponieważ mam wiele pomysłów dla Was. Zapraszam do subskrybowania i do zobaczenia w następnych filmikach.